Fajnie, że dotrwaliście do samego końca. A teraz bonus. Jak wcześniej Wam powiedziałem, problemy ze stożków rotatorów mogą również wynikać z braku siły. Teraz jak to ocenić? Ja bazuję przede wszystkim na swoim doświadczeniu i wyliczam to z przeliczenia powtórzeń maksymalnych w połączeniu z balansem strukturalnym, jeśli chodzi o samą kwestię związaną z przysiadem i później z tego wyliczam pośrednio. Ale postaram się Wam to wytłumaczyć bardzo ogólnie i w bardzo przystępny sposób. Jeśli interesuje Was, żeby was, Wam bardziej poszerzyć ten temat, jak ja to wyliczam, jak ja to liczę, zostawcie komentarz. Natomiast teraz Wam powiem ogólnie. Jeśli chodzi o te ćwiczenie, czyli stricte te, które wykonywałem z tym ketelkiem tutaj opuszczanym w tą stronę i podnoszeniem tutaj do góry, to sytuacja wygląda następująco. Mężczyzna powinien być w stanie wykonać około ośmiu powtórzeń z ciężarem dziesięciu kilogramów. Ok? To jest taka norma. Natomiast kobieta powinna być w stanie wykonać osiem powtórzeń z ciężarem pięciu kilogramów. To jest oczywiście tak bardzo ogólnie, ok? Super, fajnie, żeście dotrwali do końca. Jeśli interesuje Was więcej takich filmów, więcej podobnych tematów lub nawet to, co mówiłem, mam Wam troszkę szerzej opisać, zostawcie lajka, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie, a ja z chęcią nagram Wam więcej takich ciekawych treści. Trzymajcie się i cześć!